Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Honda CR-V z 2019 roku przyjechała do nas na montaż zabezpieczenia CANLOCK. W tym momencie zabezpieczenie jest aktywne. Kluczyk mam przy sobie, noga na hamulec. Uruchamiam silnik. Silnik, jak widać, pracuje, lecz po chwili gaśnie. W tym momencie wpisałem tajny kod, czyli kombinację przycisków dostępnych w samochodzie. Mrugnęła nam kontrolka świateł drogowych, oznacza to, że samochód się odblokował. W tym momencie wyłączam zapłon i jeszcze raz uruchamiam silnik. I silnik pracuje, nie gaśnie i możemy odjeżdżać. Na co dzień korzystając z samochodu, klient będzie miał dostępny brelok oraz aplikację w telefonie, które automatycznie odblokują mu CanLocka po włączeniu zapłonu. Czyli na co dzień, mając przy sobie brelok lub telefon, po prostu wsiadamy do samochodu, odpalamy i odjeżdżamy. CANLOCK, Zabezpiecz Auto Warszawa, zapraszamy.
Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.